Do Turcji przylecieli nie tylko piłkarze, ale też siedemdziesięciu trzech polskich sędziów. I na jednym z poprzednich zgrupowań Tomek Włodarczyk pokazał Wam kulisy ich przygotowań do rundy. My natomiast zrobiliśmy szczerą, dość trudną ankietę, który piłkarz jest na boisku najprzyjemniejszy do współpracy, który jest za bardzo poczuty i czy na przykład serial Sędziowie warto przełożyć na polskie stadiony, żeby kibice słyszeli tłumaczenie decyzji sędziów. Zapraszamy i zostawcie łapkę w górę. Dialogi z którym piłkarzem są najdłuższe?
No, mam tu dwóch swoich faworytów. E, dużo i często rozmawiam z Grzesiem Tomasiewiczem na pewno, z Piasta Gliwice i myślę, że tu też Taras Romańczuk. E, jednak, co trzeba powiedzieć, te, te rozmowy są raczej bardziej kulturalne niż mniej. Natomiast no, ciężko ich czasami przekonać do swoich racji.
Jarosław Kubicki, człowiek o wysokiej inteligencji.
Z zawodnikami, z którymi ma się najlepsze relacje. W moim wypadku lubię porozmawiać z Jarosławem Murawskim z Lecha Poznań, czy z Arturem Jędrzejczykiem, czy z Pawłem Wszołkiem z Legii Warszawa.
Który piłkarz byłby najlepszym sędzią?
Bo jednak Sebastian Mila, pamiętam, że na początku mojej kariery w Ekstraklasie faktycznie były troszeczkę z nim problemy, ale później żeśmy się dogadywali z tym, że on jest bardzo, bardzo inteligentny na, na boisku. Często dochodziło do dyskusji między nami i później w głowie tak sobie myślałem, Jezus Maria, może faktycznie on ma rację, a nie ja, podejmując taką decyzję.
Sebastian Mila, dlatego że doskonale zna przepisy gry i doskonale stosował je na boisku.
No, Paweł Wszołek ma zawsze dużo do powiedzenia, jeżeli chodzi o przepisy, zawsze się wiele pyta, ale ostatnio gdzieś widziałem jakiś materiał, gdzie e, Tobiasz chyba podej- podjął szybciej decyzję niż ja z boiska, więc e, myślę, że on by był dobrym sędzią.
Najfajniejszy charakter na boisku.
Chyba Wszołek, dokładnie, dokładnie. Myślę, że Wszołek by super, super charakter ma i z nim się zawsze można spokojnie dogadać, wytłumaczyć i mimo, że, że on często jest faulowany, no bo wiadomo, ze względu na swoją szybkość, on czasami też fauluje, ale nie ma z nim jakichś większych problemów, raczej, te, raczej staramy się to obracać w żart.
Tomasz Musiał, bo z każdym umie się dogadać.
O, to w każdej drużynie jest wielu takich zawodników, więc nie chciałbym wymienić jednego, bo bym obraził innych. W każdej drużynie takiego znajdziemy.
Zawodnik, który poczuwa się za bardzo, przesadza.
Josue z Legii i Łukasz Podolski z Górnika. To bardzo trudne charaktery do, do opanowania. Nawet jak myślisz, że jesteś już z nimi dogadami, dogadany w czasie meczu, to czasami potrafią zrobić taki numer, nawet niekoniecznie w stosunku do sędziów, ale w stosunku do przeciwników. No, że faktycznie ciężko, ciężko się z nimi współpracuje.
Duszan Kusiak.
No, myślę, że nie będzie chyba niespodzianką, jeżeli powiemy, że na przykład takim zawodnikiem jest Josue.
Jestem za podsłuchem sędziego na stadionie. Dlaczego?
Nie jestem.
No bo czasami zdarzają się takie sytuacje, że, że lepiej by było, żeby nikt tego nie słyszał, bo, bo komuś może się coś wymsknąć. E, niekoniecznie chciałbym, żeby ktoś słyszał, jak sędziowie czy zawodnicy przeklinają. I to niekoniecznie w stronę zawodników czy zawodnicy w stronę sędziów, ale, ale to, to jest. Jakby wprowadzili właśnie wideoweryfikację, gdzie sędzia tłumaczyłby, może nie tłumaczył, tylko opisywał, dlaczego coś się stało i dlaczego podjął taką decyzję, to myślę, że na, na, na coś takiego tak.
Opisywał.
Dlatego, że jesteśmy transparentni i działamy w otwartości.
Przede wszystkim z praktycznego a, punktu widzenia pamiętajmy o tym, że kibice, którzy oglądają mecz przed e, telewizorem, widzą powtórki, słyszą komentatorów, a e, fani, którzy są na stadionie, nie mają takiej, takiego komfortu. Dobrze byłoby, gdyby arbiter po zmianie decyzji argumentował ją na forum, ponieważ na pewno będzie bardziej zrozumiała decyzja przez kibiców, którzy znajdują się na miejscu.
Trener z największą klasą w Ekstraklasie.
Kosta Runjaić na pewno z Legii Warszawa. Mega super charakter, mega na ławce i oaza spokoju. No i oczywiście mój ulubieniec Jan Urban, który charakteryzuje się fantastycznym poczuciem humoru, taką ciepłością <laughs> można powiedzieć.
Kosta Runjaić, bo jest najbardziej inteligentnym trenerem w Ekstraklasie.
Kosta Runjaić z Legii Warszawa, czy, czy Jacek Magiera, Waldek King z, z Zagłębia Lubin obecnie, to, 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 są, to są trenerzy z dużą klasą.
Najtrudniejsza ławka do opanowania w Ekstraklasie.
Gdzieś czasami na jakimś meczu no zdarzy się gdzieś tam pod ławką gwizdnąć i, i kilka, kilka osób z ławki ruszy. Nie ma takiego faworyta, który, który, który by tam sprawiał większe problemy.
Jagiellonia Białystok, ze względu na wybuchowy charakter trenera Siemieńca.
Chyba nie ma takiej ławki. Na każdą ławkę jest jakaś metoda.
Najbardziej kulturalne trybuny w Ekstraklasie.
Puste. E, a tak naprawdę też nie ma jakichś większych problemów już, e, jeżeli chodzi o, o trybuny. Ale generalnie jak sędziujesz, to, to raczej nie słyszysz tych okrzyków skierowanych w stronę sędziego. Ze względu na moją przeszłość to za mną nie za bardzo przepadają trybuny Ruchu Chorzów, także no tu pewnie byłaby jedynka u mnie.
Górnik Zabrze, zawsze wspierają mnie w mojej pracy.
To są, nie wiem, trybuny Warty Poznań, Puszczy Niepołomice, może te dwa kluby na tle innych wyglądają najlepiej.